Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Panie Przewodniczący, drogi Piotrze, drodzy przyjaciele, bardzo dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście mamy bardzo trudny czas. Dziękuję za uczczenie tym symbolicznym filmem pamięci Ojca Świętego Franciszka. Dziękuję za jego słowa o Solidarności, bardzo ważne, o istocie Solidarności, o temu w istocie, komu Solidarność tak naprawdę służy i czym jest. Dziękuję też za tą laurkę wspólnych lat naszej służby dla Rzeczypospolitej, mojej razem z Solidarnością. Ale przede wszystkim dziękuję za zaproszenie dzisiaj tutaj do Państwa na 32. zjazd, który dla mnie zarazem jest zjazdem pożegnalnym. I w związku z tym sposobnością także do tego, żeby na zakończenie tych dwóch moich prezydenckich kadencji, tak jak je z Państwem zaczynałem, tak również i teraz się spotkać. Już nie mam w zasadzie co wygłaszać tutaj jakiegoś podsumowania, bo podsumowanie pokazaliście Państwo tak pięknie, że chyba sam nie umiałbym się tak pochwalić. Dziękuję za to z całego serca.
Dziękuję też za przytoczenie fragmentów wielu moich wystąpień, kiedy mówiłem o Solidarności, bo rzeczywiście jest tak, że pod wszystkimi tymi słowami mógłbym się także i w tym momencie podpisać i ponownie je wypowiedzieć, ale chciałbym podkreślić z tego kilka kwestii. Po pierwsze, wychowałem się w wielkim szacunku dla Solidarności, dlatego że człowiekiem Solidarności był mój ojciec i członkiem Solidarności, i przewodniczącym Solidarności także przez długi czas u siebie na wydziale na Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej. Ale przede wszystkim dlatego, że tak jak powiedziałem też i w jednym ze swoich wystąpień, jestem w jakimś sensie tym politycznym wychowankiem prezydenta Lecha Kaczyńskiego i chłonąłem słowa, które on zawsze mówił o Solidarności, o jej roli, o tym, czym Solidarność jest i czym powinna być jako związek zawodowy. I chcę z całą wielką satysfakcją po tych 10 latach powiedzieć, Solidarność jest właśnie dokładnie tym. Jest związkiem zawodowym, który stoi na straży interesów ludzi pracy, uwzględniając przy tym interesy Rzeczypospolitej Polskiej, za co z całego serca dziękuję. Bo wierząc głęboko w to, co przekazywał mi prezydent Lech Kaczyński, od samego początku starałem się jak najlepiej współpracować z Solidarnością i słuchać wszystkich sugestii, zarówno pana przewodniczącego Komisji Krajowej, jak i członków Komisji Krajowej, jak i przewodniczących regionów, kiedy państwo do mnie przychodziliście do pałacu, czy kiedy spotykaliśmy się w innych miejscach i mówiliście do mnie o tym, co jest ważne, co trzeba zrobić, co jest potrzebne. Wierzyłem głęboko w słowa, które słyszałem wielokrotnie, które są logiczne, jasne i racjonalne, że żaden związek zawodowy, który rzetelnie realizuje swoje związkowe zadania, nie będzie działał przeciwko pracodawcom, bo nie jest w interesie pracowników to, aby pracodawca upadł, tylko to, aby bronić interesów pracowników w granicach zdrowego rozsądku, tak by pracownicy byli chronieni, po prostu chronieni. Taka jest rola związków zawodowych.
Ale Solidarność realizuje tą rolę zgodnie z najlepszym duchem tego, co nazywamy społeczną nauką Kościoła katolickiego i w związku z tym także i społeczną gospodarką rynkową. Pilnując tego tak, aby państwo rozwijało się w sposób sprawiedliwy i społeczeństwo w związku z tym rozwijało się w sposób sprawiedliwy. Dziękuję za to z całego serca, bo mam nie tylko przekonanie, jestem dzisiaj pewny, że dokładnie tak właśnie się działo. To było już dzisiaj tutaj wymienione, ale ja musiałem sobie wziąć listę, bo chociaż nie lubię czytać z kartki, ale ja tego wszystkiego nie jestem w stanie nawet zapamiętać, tak żeby to precyzyjnie powtórzyć. Obniżenie wieku emerytalnego do 60 lat dla kobiet, do 65 lat dla mężczyzn. Zrobiliśmy to w 2016 roku razem. Ustawa o ograniczeniu handlu w niedzielę i w niektóre inne dni, 2018 rok. Program Rodzina 500+, aktualnie Rodzina 800+, 2016-2024 rok. Likwidacja tak zwanego syndromu pierwszej dniówki, 2016 rok. Ustanowienie przepisów określających minimalną stawkę godzinową, 2017 rok. Wyłączenie z wymiaru płacy minimalnej dodatków nocnego i stażowego, 2020 rok. Wyłączenie z wymiaru płacy minimalnej dodatku za szczególne warunki pracy, 2024 rok. Wydłużenie urlopu rodzicielskiego, 2023 rok. Wprowadzenie urlopu opiekuńczego, 2023 rok. Wprowadzenie prawa do zwolnienia od pracy z powodu siły wyższej, 2023 rok. Uregulowanie kwestii pracy zdalnej, 2023 rok. Ustanowienie swobód zrzeszania się w Policji, Straży Granicznej i Służbie Więziennej, 2019 rok. I wreszcie przez całe te prawie 10 lat mojej prezydenckiej służby wytrwała, systematyczna i niezwykle odpowiedzialna praca i służba dla Rzeczypospolitej w ramach Rady Dialogu Społecznego. Z całego serca za to wszystko Solidarności dziękuję. Nie tylko dlatego, że zostało to wprowadzone, ale też dlatego, że nie mam żadnych wątpliwości, że w istocie każde z tych rozwiązań służy pracownikom, służy polskiemu społeczeństwu, a jednocześnie zwróćcie Państwo uwagę, nikt tego nie zaatakował, nikt tego nie skrytykował, nikt nie ośmielił się nawet stwierdzić po wprowadzeniu tych wszystkich rozwiązań, że one w jakikolwiek sposób zaszkodziły polskiej gospodarce, polskiemu społeczeństwu czy Polsce. Czyli w istocie z całą pewnością pomagają, a nie szkodzą. Dziękuję za to z całego serca, bo jakoś do tej pory przez wiele lat nie potrafiłem wprowadzać. Te 10 lat prezydenckiej służby To nie były lata łatwe i mam też świadomość, że nie wszystko to, co do czego się umawialiśmy i co do czego mieliśmy nadzieję, że uda się zrealizować, w istocie udało się zrealizować. Nie wszystko też, niekoniecznie z tych rzeczy, które były uzgadniane z Solidarnością, ale które realizowałem jeszcze razem z rządem Zjednoczonej Prawicy, udało się zrealizować tak, jak tego do końca chciałem, czy tak, jak sobie to wyobrażałem. Takie jest życie. Mam nadzieję, że może kiedyś jeszcze uda się te kwestie poprawić, naprawić, zrobić lepiej dla dobra Rzeczypospolitej. Dzisiaj, kiedy zbliżam się do końca swojej prezydenckiej służby, podkreślam to, zbliżam się do tego końca bez żalu. Dlatego, że od samego początku wychodziłem z założenia, że moja prezydencka służba jest umową. Umową, którą zawieram z Solidarnością i umową, którą zawieram z moimi rodakami. Umówiłem się na 5, a potem, kiedy Państwo prolongowaliście swoimi głosami i swoim poparciem, to w sumie na 10 lat prezydenckiej służby, ani dnia dłużej. I dlatego spokojnie tą moją prezydencką służbę zakończę. Nie mówiąc absolutnie, że zakończę w ogóle swoją służbę dla Rzeczypospolitej. O nie, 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 nie. Możecie być Państwo pewni, że jeżeli kiedyś będzie taka potrzeba i zostanie przede mną postawione wyzwanie, które będę mógł podjąć dla Rzeczypospolitej, dla Ojczyzny, dla tego, co ja rozumiem jako rozsądną i rozumną troskę o dobro wspólne, czyli służbę publiczną w najlepszym tego słowa rozumieniu, to ja to zadanie podejmę. Niezależnie od tego, jak ono w danym momencie będzie trudne, bo uważam, że trzeba służyć ojczyźnie, nie szczędząc ku temu sił. Takie jest zadanie, a jeżeli w życiu powiedziało się A, a ja powiedziałem A w 2006 roku, kiedy zdecydowałem się wstąpić do polityki, to zawsze trzeba być gotowym na to, żeby powiedzieć B, czyli wtedy, kiedy jest taka konieczność i potrzeba, to żeby podjąć zadania do wykonywania. Tak zawsze do tego podchodziłem. Dziękuję Wam ogromnie za to, że mnie wspieraliście, ale dzisiaj mam do Państwa ogromną prośbę.
Pilnujcie Polski. Pilnujcie Polski tak, jak zawsze do tej pory to robiliście. Pilnujcie Polski, bo ja za te kilka miesięcy już z tego miejsca, z Pałacu Prezydenckiego, z oczywistych przyczyn pilnować jej nie będę mógł. I proszę was, pilnujcie Polski. Pilnujcie tak, jak to czynicie. Tak, jak to czyniliście wcześniej od samego początku, kiedy powstała Solidarność tak naprawdę na wezwanie Ojca Świętego Jana Pawła II. Wierzę w to, że nie kto inny, tylko Solidarność jako taka en masse jest przede wszystkim predestynowana do tego, żeby tej Polski, którą dla nas odzyskała, pilnować. Żeby ta Polska była cały czas Polską wolną. Żeby ta Polska była cały czas Polską suwerenną. Żeby ta Polska była cały czas Polską, w której prawa są przestrzegane. W której nie zamyka się ludzi do więzienia za to, że mają inne poglądy. Albo że należą do nie takiego ugrupowania, do jakiego podoba się władza. Żeby ta Polska nie była Polską, w której media, które nie głoszą poglądów i nie wychwalają bezkrytycznie aktualnej władzy, były likwidowane, zamykane i było im odbierane prawo do nadawania, tak jak to próbuje się zrobić ostatnio. Żebyśmy, krótko mówiąc, nie dali sobie wydrzeć wolności słowa. Bo wiecie, co się stanie. Po tym, jak nam odbiorą wolność słowa, za chwilę okaże się, że Solidarność jest organizacją przestępczą i że nie może działać, i że trzeba ją zlikwidować. Tak jak ją już raz próbowano zlikwidować. Na szczęście się to nie udało. Dlatego proszę was, żebyście pilnowali Polski. Tej Polski, którą kiedyś odzyskaliście, dlatego że macie siłę. Ogromną siłę, a to pilnowanie dzisiaj jest w Polsce ogromnie potrzebne. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Zbliżają się wybory prezydenckie. Przyjdzie mój następca. Chciałbym, bardzo pragnę, żeby był to następca, który będzie odpowiedzialnie, mądrze pracował dla Rzeczypospolitej i współpracował z Solidarnością. Który będzie rozumiał, że Solidarność pilnuje interesów ludzi pracy, czyli absolutnej większości polskiego społeczeństwa. Że Solidarność jest w istocie ich reprezentantem i że tak naprawdę trudno o lepszego. Więc jeżeli chce usłyszeć głos ludzi pracy, a więc w większości także i swoich wyborców, to powinien słuchać Solidarności, bo to Solidarność mówi ich głosem.
I proszę, żebyście mobilizowali struktury związkowe i wszystkich tych, którzy są wokół was, żeby szli na te wybory prezydenckie. One są bardzo ważne. Nie tylko dlatego, że musimy je odbyć, musimy na nie iść i musimy oddać swój głos na kandydata, który będzie najgodniej reprezentował polskie interesy w najlepszym tego słowa rozumieniu. Także reprezentując Polskę poza granicami i budując nasze sojusze, podtrzymując je i bardzo często walcząc o prawa Polski i o jej odpowiednie miejsce na arenie międzynarodowej, bo cały czas trzeba to czynić i na pewno dalej będzie trzeba to czynić, bo takie są prawidła tej wielkiej polityki. Proszę, żebyście mobilizowali do tego, by szli wszyscy z waszego otoczenia. Potrzebujemy frekwencji, potrzebujemy głosu i potrzebujemy także i pilnowania, żeby to były uczciwe wybory. Żeby nam nikt tych wyborów nie zabrał. Żeby nam nikt tych wyborów nie zniszczył. Żebyśmy nie tylko mogli swobodnie wybrać, ale żebyśmy mogli trwale wybrać. I żeby prezydentem był ten, kogo rzeczywiście wybierzemy. Proszę was o to z całego serca. To jest dla mnie w istocie tak bliska ostatnia taka sposobność. Proszę was w związku z tym, żebyście się nie zmieniali, żebyście byli tacy dalej, jak jesteście. Dziękuję z całego serca i życzę wam wszystkiego dobrego. Szczęść Boże!